Hej, hej, część druga z Friday Night Funkin'. Dobra, no to lecimy. Um, ostatnio skończyliśmy na Ken... Co? Genocide. Teraz Łuki Bait One, Hairball, Flat Zone, Screenplay, Parasite, Agoti i to. A nie. A ja nie mam wszystkich odblokowanych. Oh no. Mhm. Odblokowujemy? Napiszcie w komentarzu, jeżeli nie chcecie, bym teraz odblokowywała, to odblokujemy sobie później. Na razie zagramy tylko. W takim razie Łuki, Bed High and Hairball. A później jeszcze raz zagramy tutorial. I na tym chyba będzie koniec. Na razie. Dopóki nie odblokuję więcej. Lecimy. A, i w ogóle kapi jest trudniejszy niż normalny. Dobra, dla was to będzie proste. Dobra, wiecie, jednak odblokujemy jeden poziom. Jednak odblokujemy jeden poziom. A, a nie, mamy odblokowany jego jeden poziom? Nie. Muszę odblokować jego jeden poziom, bo on ma bardzo fajny poziom. Jeden. Gdzie ciągle, gdzie, gdzie ciągle, ja przynajmniej słyszę, miał. <laughs> Jedziemy. Sorry, że będę misowała, ale jak już mówiłam w tamtej części, to strasznie misuję. Nie zwracajcie uwagi na klawiaturę. Sorry, musiałam zapauzować, ale patrzcie, ja jestem na końcu. Dobra, let's go. Nie, ja zginę. Jak ja zginę, jestem nubem. Nie. Czekajcie. No sorry, ale zginęłam, więc zaczynamy od nowa, czy nie? Dobra, nie ma sensu, przechodzimy inaczej. Inaczej zrobimy. Lol. Zamiast Łoki i Hairball pokażę wam Expurgation. Co wy na to? Dobra, lecimy Expurgation.
Już jestem. O nie, co się stało? Nie wiem. Hellclown w takim razie ja mam. Już jesteśmy jednak na innym, bo się nie dało tamtego, nie wiem, co się stało. Hellclown. A w razie czego to ja to, w to jeszcze nie grałam, więc sprawdzimy, czy jestem w to dobry, czy zła. Mi się wydaje, że zła. Widzieliście moje wyniki z tamtego odcinka, więc wiecie dobrze, że misja jest aż nie. Sorry, że się nie odzywam, ale mnie zamurowało. A, i jeżeli chcecie trzecią część, ale tym razem już prawdziwego FNAFa, aha, to napiszcie, jeżeli chcecie prawdziwego FNAFa i wtedy zagramy sobie w Spookies, bo ja lubię bardzo Spookies. Sorry, musiałam na chwilę wyłączyć grę. Hmm. A, i pytajcie, z jakiej następnej, jakiej... Może jednak zagramy tutaj. I też powiedzcie, z, z jakiej gry chcecie następny odcinek. No, wysłowiłam się. Wysłowić się czasem nie mogę. Sorry, ale musiałam jednak coś zrobić jeszcze. Teraz lecimy! A, i w razie czego to, jeżeli chcecie sobie posłuchać takiej muzyki ze FNAFa, są bardzo fajne, to wpiszcie na YouTube piosenki ze FNAF. Z F N F, czyli F N F. Przysięgam wam, że tu nie będzie, że tu będzie zero misów. I jak będzie chociażby jeden mis, to możecie mnie, mi coś zrobić, karę.
Nie. Jak? Nie. Sorry, ale nie wiem, jak to się stało. Może dlatego, że pijam. Nie wymyślajcie kolejnych kar. Już wystarczy, że w tamtej części musicie mi wymyślić kary. <clears throat> Za, przypominam, za każdą karę przypominam serduszko. No po prostu za, za jakikolwiek komentarz przypinam serduszko, bo to znaczy, że mnie oglądacie. Napiszcie, że jesteście z pierwszej części, tak i bla bla i lala. Rozumiecie? Pewnie nie, ale trudno. Zero misów, udało mi się. Kombo było dwadzieścia, nowy rekord. Nowy rekord, bo mój rekord to chyba siedem był. Chyba. Dobra, już. I to już na razie będzie wszystko. Gramy jeszcze jedną muzyczkę. Hmm, hmm, hmm. Jak tak, to jaką? O, ten tu chłopek. Napiszcie wszystkie nazwy tych tu osób, to przypnę wam serduszko. To tutaj już mówiłam w tamtej części, Garfield. Tu mówiłam też w tamtej części. Tego nie mówiłam, bo o tym zapomniałam. To też mówiłam w tamtej części. O tym chyba nie mówiłam. Nie mówiłam i o tym mówiłam. Kto zgadnie wszystkie postacie, ten wygrywa subskrypcję, serduszko i odpowiedź ode mnie. Jeżeli będzie chciał ze mną pograć, to może się spotkamy. O tu na YouTube. O tu na YouTube może się spotkamy. No, to pa.